Słuchajcie, kochani, yy, mam na sobie nową koszulkę, którą dostałam od mojej administratorki Agnieszki. Przysłała mi pocztą. Tutaj pisze Elagawin, youtuberka, youtube kropka com slash elagawin, a z tyłu jest napis Queen of the Hated. Dostałam paczkę dwa dni temu od mojej mm, drogiej administratorki Agnieszki. Używa na naszym serwerze Discorda i tutaj na y, YouTube nazwy Chochlik. I mm, przyszło to InPostem. I co Agnieszka mi jeszcze przysłała, słuchajcie, a to już nie pierwsza paczka od niej w ogóle, muszę wam powiedzieć. Przysłała mi jeszcze taką drug-, taki drugi podkoszulek, a to muszę się zastanowić, co z nim zrobię. Taki gotowy. Królowa jest tylko jedna. Królowa jest tylko jedna. To ja sobie chyba tutaj w tym wytnę dekolt i zwężę i zrobię sobie z tego taką miniówkę. Królowa jest tylko jedna. Przysłała mi też takie ładne rajstopy w taką siateczkę i w, w, są kropeczki. To są takie troszkę grubsze rajstopki, będę miała na chłodniejsze dni. O, o, coś takiego. Nie wiem, jak to wam pokazać, żebyście zobaczyli. Taka siateczka, bo, e, taka drobna i kropeczki tu są na tym. To myślę, że fajne te rajstopy. Bardzo chciałam podziękować za to. I jeszcze w takiej folii były kilka par okularów. Tylko muszę pościągać te metki z tych okularów. Pierwsze okulary są takie, o. Ta Agnieszka, ale ona ma pomysły. Dobra. Pierwsze okulary są takie. Dobra. Drugie są Takie. Już momencik. Żeby nie urwać tutaj tego, słuchajcie. Chodzi o to, żeby nie urwać. Mm. Te są fajne chyba. Tak. Trzecie okulary są takie. Nie będę teraz ściągać tych metek. Wybiorę sobie jedne do czytania. Na razie nie będę tego odklejać. Trzecie. A dobra, poodklejam. Trzecie okulary są takie, o. Tak. Już momencik. Mhm. Też fajne. Dobra. Już momencik. Tu są okularki jeszcze takie, ale Agnieszka przeszalała z tymi okularami, naprawdę. Tylko mi kupiła różne. O, te są fajne też. Dobra, te przez te dobrze widzę. Bo ona mi kupiła różne od dwa, dwa i pół, trzy i trzy i pół tam punktów. <laughs> Bo nie wiedziała, jakie ja używam. A to trzeba było zadzwonić, kochanie, bym ci, bym ci powiedziała mniej więcej, ale ja sama nie wiem. Aha, te są ładne, dobra. Hmm? Dobra, przez te też widzę dobrze. No i, ty, i tyle. O. Także dostałam od Agnieszki pięć par okularów, słuchajcie. O, a te są takie same. Tu są takie okrągłe dwie pary, o. Mhm. Muszę zobaczyć, przez które dobrze widzę, a przez które źle. Jeszcze raz.
Dobra, te są dobre. Mhm. Te są dobre. O, i te są też dobre, dobra. To chyba te dwie pary są za mocne trochę. Powiem mojej mamie, żeby zobaczyła.